Mr. Beast ma ogromną dramę na Twitterze, bo pomógł odzyskać wzrok 1000 osobom. Jimmy już nawet to skomentował, ale zaraz przejdziemy do całej sprawy. Na Boxdela oraz Fame spadła potężna fala hejtu za ostatnią konferencję i najeżdżanie oraz uderzenie Jóźwiaka z pięści. Okazało się też, że Boxdel skłamał z tym, że Jóźwiak wsadził mu palca do oka. Ludzie w komentarzach są kompletnie wściekli. Dodatkowo ludzie z TikToka stworzyli sobie teorię dookoła rozstania Mortalcia i o wszystko obwiniają Kingę z poprzedniej edycji Twoje 5 minut. Na dziewczynę spadła fala hejtu i skomentował to nawet wujek Łuki. A na koniec przegadamy aferkę dookoła streamera, który oglądał deepfake'i filmów dla dorosłych swoich koleżanek z Twitcha. Możesz się zastanawiać, dlaczego jestem tak ładnie ubrany i ja też nie mam pojęcia, chyba po prostu chciałem dla was dzisiaj ładnie wyglądać, więc zostawcie subskrypcję na kanale, bo tyle do 800 tysięcy brakuje, malutko bardzo. Dropnij lajka, bo inaczej mój kot będzie bardzo smutny. A jako pierwszy temat wrócimy sobie jeszcze do tematu tego hucznego rozstania Kingi oraz Mortalcia.
Z racji tego, że nasza relacja od samego początku była publiczna, stwierdziliśmy, że mamy obowiązek dla was powiedzieć wam, że nie jesteśmy już razem.
Wiadomo, jak już są członkami Gen Z, to zaczęła się żałoba na TikToku, pojawił się wysyp fanowskich editów związanych z tym rozstaniem i ludzie zamiast dać im spokój, żeby nie musieli dodatkowo przeżywać tej sytuacji, jak będą sobie jakoś, nie wiem, losowo scrollować internet, to wrzucają masę TikToków z czarnym tłem i smutną muzyczką w tle, a nie wiem, może to dla nich też jakieś ciężkie przeżycie i muszą jakoś odreagować, wyrzucić swoje emocje, wrzucając takiego TikToka, ale na tym się nie zakończyło, bo dodatkowo dziewczynki z TikToka zaczęły bawić się w detektywów i szukać przyczyny rozpadu ich związku. No bo dokładnej przyczyny rozpadu związku nie podali w tym filmie o rozstaniu, więc no niektórzy mogli zacząć grzebać i szukać jakichś powodów. Jak się okazało, zaczęli też szukać na siłę, bo według nich to wszystko jest przez Kingę, tą samą, która rok temu brała udział w Twoje 5 minut. Aktualnie Kinga mieszka z Fusialką i wujkiem Łukim i argumentem widzów jest to, że w odcinku Fusialki pod tytułem Wbijamy na imprezę widzów 2 Patryk i Kinga byli obok siebie bardzo blisko. I po wysypie tych wszystkich teorii na TikToku Kinga zaczęła dostawać naprawdę spory hejt w komentarzach. Pod swoimi zdjęciami na Instagramie, pod swoimi TikTokami. Dostaje komentarze pokroju jak tam z Patrykiem, jak to jest niszczyć związek, jak to jest kraść komuś chłopaka i tak dalej. No mocne, nieprzyjemne oskarżenia na pewno. Prawie skomentował wujek Łuki u siebie na Twitterze, gdzie napisał: oczywiście to bzdura największa, no i teraz nikomu to też nie pomaga. Pamiętajcie, że dla nas to bliskie osoby i widzę, że im ciężko teraz. A że Kindze się dostało rykoszetem, to pokazuje tylko, jak ludzie lubią ploteczki. Ktoś mu odpisał, to czemu na TikToku było podczas losowania wylosowałaś Patryka, mówię, że ci się podoba. I chodzi o to, że wujek Łuki tak powiedział w odcinku.
A, Jesteś Patrykiem? On wie, że ci się podoba. Nieprawda.
I Łuki odpisał, bo jestem trolem, myślę, że na każdego znaleźlibyśmy takie dowody. Pamiętajcie ship Kubickiego i Fausti, czy Przemka Pro i Kasi mojej i pewnie wiele innych. Wujek Łuki jeszcze napisał, Kinga i Patryk nie odnoszą się do sprawy na moją prośbę. Mam nadzieję, że zrozumiecie, że skoro nie mają z czegoś się tłumaczyć, to bez sensu, aby się wypowiadali. Spekulacje na ich temat są nieprawdziwe i liczę, że szybko się do tego przekonacie. Więc wujek Łuki jasno wskazuje, że te wszystkie teorie są nieprawdziwe i między nimi po prostu nic nie ma. Wiecie, i to są komentarze pokroju i tak zawsze jej nie lubiłam, jak tam rozwalanie związków, Kinga, jeśli to prawda, to poważnie się zawiodłam, ale żeby pięcioletni związek psuć porażka, gorzej się stoczyć nie dało. Na podstawie czego ludzie to biorą? W sensie, na podstawie tego filmiku na YouTubie? I te komentarze mają po kilka tysięcy polubień, jest ich pełno, więc no, współczuję. Teraz przegadamy wczorajszą konferencję, bo widzowie są kompletnie wściekli na Boxdela oraz samą Federację Fame, ale mały background, jak ktoś w ogóle nie jest w temacie. Jóźwiak to prezes konkurencyjnej federacji i już od dłuższego czasu ma spinę z Boxdelem. Swojego czasu nawet krytykował Freak Fighty i Fame, a potem sam zaczął dokładnie to robić i na tym zarabiać. I panowie, żeby rozładować ten konflikt, ugadali się na dwie walki, jedna w Fame'ie u Boxdela i druga rewanżowa u Jóźwiaka w federacji. I od początku Jóźwiak jest kopiany w Fame'ie, tutaj krzyczą wypierdalać, jak wychodzi na panel. Widz odnosi wrażenie, że na samej konferencji nie atakuje go tylko Boxdel, ale również sami prowadzący, co nie wygląda najlepiej dla Fejmu i wiadomo, jak ktoś jest dociskany przez kilka osób naraz, no to ludzie automatycznie prędzej postawią się za nim. Na samej konferencji było też kilka dziwnych, śmierdzących ustawek. Najpierw jakiś chłop w kominiarce ma problem do Jóźwiaka, że nie dostał pieniędzy, mimo że nie wystawił mu nawet faktury, żeby dostać te pieniądze.
Uratowałem mu walkę i z tego ani złotówki nie dostałem.
Nie wystawiłeś widocznie faktury, no to się nie dziw.
Szuba miał mi pomóc. Dwa razy do niego dzwoniłem.
Posłuchaj, każdy zawodnik wystawia fakturę i na tej podstawie dostaje wynagrodzenie. Nie wystawiłeś dokumentu, faktury, ty się dziwisz, że pieniędzy nie dostałeś?
Potem przylazł ten ziomek, który kiedyś występował u Boxdela na filmikach i okazało się, że bejtował Jóźwiaka na to, że dostarczył mu jakieś brudy na Boxdela.
No dobra, w porządku, no. Ale wszystko aktualne.
Tak, jest wszystko aktualne, na spokojnie, wszystko panu, jakieś brudy na Boxdela panu dam bez problemu.
No, ja bym chciał się z tobą wcześniej spotkać, jakoś to coś wymyślimy.
No, bez problemu.
Wcześniej się spotkać z szesnastolatkiem. K***a, ty debilu!
No, no co?
Z szesnastolatkiem chcesz się spotkać, żeby dał ci brudy?
I Boxdel chciał to obrócić w kierunku Jóźwiaka, że umawia się z 16-latkiem i go wykorzystuje, żeby ten podał na niego jakieś brudy.
Czy jesteś w stanie się przyznać do tego, że wykorzystujesz 16-letniego chłopaka do tego, żeby przyniósł ci brudy na moją osobę?
Nie, dlaczego tak sądzisz, że ja go wykorzystuję?
A wyszło finalnie na to, że w sumie to Boxdel tego 16-latka wykorzystał, żeby zbejtować Jóźwiaka. Boxdel mega słabo wypadł. Mówi, że Jóźwiak dał się podpuścić 16-latkowi, przy czym Paweł został w tej całej sytuacji ewidentnie zmanipulowany. To Boxdel wykorzystał bardziej kumpla celem wyjaśnienia Jóźwiaka. Dziwne jest też to, że sam chłopak jakiś czas temu sam wyciągał brudę na Boxdela w kilku odcinkach na YouTubie.
Czy brał?
Siaka.
Czy ci faktycznie dawał? Jakiego dzieciaka?
No tego, co wygrałem w tych Skittlesach, co nie? Widzieliście ten odcinek?
No, tak.
No to tego nie
Na filmie powiedział, że co, że ci dają, a potem ci go zabrał.
Ta. Ta, no.
Trzy słowa dla Boxdela. Oddaj mi konto.
Ale punktem kulminacyjnym konferencji był moment, jak Boxdel uderzył Jóźwiaka z pięści dwa razy, najpierw w brzuch, a potem w twarz.
Piątek, pamiętajcie o tym. Panowie!
Boxdel od razu zaczął się usprawiedliwiać, że tak zareagował, no bo pierwszy dostał palcem w oko.
Palec w oko wkładasz, ty debilu! Zjebałeś palec w oko, chłopie! Wjebałeś mi palec do oka, k***a, to się nie To jak się masz nie... Zobacz moje oko, debilu!
I no można by się tutaj spierać, czy to był odpowiedni argument, żeby chłopowi 2 dni przed walką walić bombę z pięści na konferencji, będąc mimo wszystko włodarzem, ale jakby to rzeczywiście była prawda, to biorąc pod uwagę publikę, emocje i ten cały ogień dookoła, to niektórzy by na to przymknęli oko, ale problem w tym, że z żadnej perspektywy nie było widać, że Jóźwiak wsadził Boxdelowi jakiegokolwiek palca do oczu. Gimper wstawił jeszcze ciekawą perspektywę, gdzie widać, że Jóźwiak złapał Boxdela za szyję przed tymi bombami, więc mimo wszystko Jóźwiak pierwszy zainicjował jakiś poważniejszy kontakt fizyczny, ale te dwie bomby to była mocna przesada. Bardziej, że Boxdel potem na live IRL sam przyznał, że żadnego palca w oczach nie było.
Sobie ten materiał z konferencji, jeszcze sprawdzałem to w slow-mo i no pomyliłem się. Utarł mi po prostu łbem, tak wszedł po prostu, że poczułem to oko, tylko że ja tam byłem, ja miałem tak zawężoną percepcję wzroku i tam byłem tak podkurwiony, że no nie wiem, to są takie rzeczy, że to...
Słabo to wygląda dla Boxdela, tym bardziej, że to było jego top 1 usprawiedliwienie na przywalenie Jóźwiakowi buły. Komentarze widzów pod shotami są wręcz jednostronne, nie robię tutaj żadnego cherry pickingu. To jest nierealne, że Boxdel i całe Fame skompromitowało się bardziej niż na ostatniej konferencji. W całej historii freaków pierwszy raz ktoś uderzył kogoś pięścią przy face to face. Boxdel okazał się największym w historii freaków. Niech Fame go lepiej odsunie, bo jedynie przez niego tracą. Komentarze pod samą konferencją też są mocno na minus, przejawiają się opinie, że Boxdel stracił w oczach ludzi i wywołał kompletnie odwrotny efekt, bo ludzie mocniej siedli na nim niż na samym Jóźwiaku. Pojawiło się też pytanie, czy federacja wyciągnie jakiekolwiek konsekwencje w stronę Boxdela, bo jednak gdyby była mowa o zwykłym zawodniku, no to na pewno posypałyby się jakieś kary i oświadczenia federacji, że takiego zachowania nie pochwalają. I Wojtek Gola powiedział, że jakaś kara będzie.
Czy jednak kara będzie, bo jednak było duże ryzyko kontuzji. No, zawodnicy są karani w takich sytuacjach.
Ale <laughs> no myślę, że te nerwy, emocje, no ale nie można usprawiedliwiać tutaj Michała w tym momencie.
Federacja zamierza ukarać zawodnika walczącego na karcie walki.
No musimy to przegadać. Wiesz. Michał jest tutaj w roli zawodnika, jak sam podkreśla, nie jest włodarzem. Chciał zostawić tę rolę włodarza ze sobą, jest tutaj w roli zawodnika, więc musi ponieść konsekwencje jak zawodnik. No ale w tej chwili ciężko mi powiedzieć, jeszcze go nie analizowaliśmy. No natomiast no Też mnie to zaskoczyło, bo to było mocne.
Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie i czy według was Boxdel przesadził. Z Boxdelem to jest ciekawa sinusoida. On tak regularnie co kilka miesięcy ma głośną dramę, kiedy ludzie się od niego kompletnie odwracają i po nim cisną, ale i tak za tydzień czy dwa każdy o tym zapomina. Teraz mam zabawną dramkę z zagranicy, bo podczas jednej z transmisji na żywo streamera Atrioka, kiedy przełączał zakładki na swoim komputerze, było widać jedną ze stron dla dorosłych.
What time is it where I am? What time is it, PS?
I raczej przeszłoby to bez echa, ale okazało się, że ta strona oferuje filmiki z udziałem deepfake'ów streamerek, czyli po prostu jest film dla dorosłych, tylko że komputerowo macie tam wklejoną twarz jakiejś streamerki. I on akurat miał odpalone filmiki m.in. z Pokimane, a właśnie z Pokimane czy Mają Higgą to współpracował i poniekąd były to jego znajome. Widzowie zaczęli od razu po nim bardzo mocno jechać, przypili mu łatkę dziwaka i fałszywego przyjaciela, bo wiedział, jak dziewczyny walczą z tymi deepfake'ami i ile pieniędzy na to wykładają. Zagraniczne streamerki i chyba też polskie starają się mocno walczyć z tymi deepfake'ami, bo powstają całe ogromne Discordy, gdzie ludzie wrzucają wideo z filmem dla dorosłych i ich twarzami wklejonymi komputerowo. Niektórzy nawet kasują od pelikanów pieniądze, wciskając im takie filmiki, że niby są prawdziwe. Atriok, widząc, jaką ta sytuacja zebrała rozgłos w internecie, odpalił transmisję i zaczął się tłumaczyć. Powiedział, że wszedł na tą stronę poprzez klikanie reklamy na jednej ze stron dla dorosłych. Nie wiem, kto w ogóle klika w te reklamy na tych stronach, zacznijmy od tego.
You know, I've been watching so much fucking, I've been reading so much fucking AI stuff. But I was on fucking Pornhub, dude. I was on a fucking regular ass normal website, and there was an ad.
Ale mówił, że nie miał nic złego na myśli, że to wszystko to wielkie nieporozumienie. Przeprosił też streamerki za to, co zrobił. Towarzyszył mu przy tym płacz oraz płacz jego kobiety, która siedziała obok.
It's gross. It's gross, and I'm sorry.
Co było dosyć dziwne. Tak naprawdę tą całą sytuację to tylko rozgłośniło. Streamerki zaangażowane w tą całą aferę przez kilka dni były cicho, bo pewnie nie chciały dawać to rozgłosu dla tej całej deepfake'owej strony, ale Pokimane napisała krótkiego tweeta: przestańcie seksualizować ludzi bez ich zgody. To tyle, to cały tweet. Sweet Anita napisała: przez tę sytuację dowiedziałam się, że jestem na tej stronie. Dosłownie zrezygnowałam z milionów dolarów po to, aby nie iść w stronę workingu. Jakiś randomowy, napalony dziwak wykorzystuje moje ciało bez mojej zgody. Nie wiem, czy powinnam płakać, zniszczyć coś, czy może się śmiać. Sprawa jest o tyle obrzydliwa, że chłop jeszcze, żeby dostać dostęp do tych rzeczy, to musiał je wykupić. Wydajcie znać w komentarzach, czy kiedykolwiek na tego typu deepfake'i trafiliście. Czas na tą ogromną dramę MrBeasta, bo ona jest dosyć śmieszna. MrBeast parę dni temu wrzucił film, w którym pomógł 1000 osobom odzyskać wzrok. W ogóle posrany pomysł na odcinek. Po 2 dniach od publikacji zebrało on ponad 60 milionów wyświetleń. I pomimo ogromu ludzi pochwalających sam pomysł i inicjatywę youtubera, nie mogło też zabraknąć buldupców, oczywiście na wszystkim dobrze znanym Twitterze. No bo gdzie indziej mogliby się przypierdolić o taki film. MrBeastowi głównie jest zarzucana chęć wzbogacenia się lub polepszenia swojego wizerunku. Ja nie wiem, ludzie nie kumają, że to jest dla MrBeasta biznes, zresztą i tak traci zwykle więcej pieniędzy niż wydaje na te swoje odcinki. Ma do utrzymania pracowników, jakieś biznesy, no tak to działa niestety. I chyba lepiej, żeby te 1000 osób odzyskało wzrok i MrBeast zrobił sobie z tego odcinek, niż żeby te osoby dalej nie widziały. Chociaż jedną z odklejek na tym odcinku MrBeasta, którą osobiście wyłapałem, to w pewnym momencie mówi jakiemuś dzieciakowi, że ma 50% szans, że zabieg mu się uda.
Are you excited to be able to see out of both?
Hopefully, if the surgery goes that way.
Because Jeremiah was born with cataracts, his right eye never received light. And that means that this surgery only has a 50% chance of working.
Trochę robiąc z tego takie telewizyjne show, że może ci się uda, może ci się nie uda, zobaczymy, dowiesz się w dalszej części odcinka. Ale innych jakichś dziwnych rzeczy nie wyłapałem. Jeden z najbardziej lajkowanych i zasięgowych tweetów to jest w tym coś demonicznego i nawet nie mogę do końca wskazać co. Ten jest mocnym, on jest dosłownie antychrystem. Robi rzeczy porównywalne do cudów przez tę przesadzoną fałszywą hojność. On zacznie obalać nauki Chrystusa i wygłaszać egoistyczne działanie. To jest dziwne, no bo to nie jest pierwszy raz, jak MrBeast robi coś dla ludzi, wręcz ma nawet do tego poświęcony cały kanał, czyli Beast Philanthropy, i nikt go nie prosił, ani nawet się po nim nie spodziewał, że założy taki kanał i jeszcze aktywnie go będzie prowadził. Niby nie musiał tego wcale robić, ale mimo wszystko chce pomagać. Nawet pierwszy raz odniósł się do jakiejkolwiek dramy wokół swojej osoby. Napisał to na Twitterze. Twitter, bogaci ludzie powinni pomagać innym swoimi pieniędzmi. Ja, okej, użyję swoich pieniędzy, żeby pomóc ludziom i obiecuję, że rozdam wszystkie swoje pieniądze, zanim umrę. Każdy pojedynczy grosz. Twitter, MrBeast zły. Hejt był na tyle ogromny, że też wielu innych twórców to skomentowało. KSI napisał, że Twitter jest pełen smutnych i głupich ludzi. Laserbeam, czyli jeden z największych gamingowych kanałów, napisał prześmiewczo: MrBeast kończy głód na ziemi. Twitter tak, ale on i tak robi to dla wyświetleń i jest zły. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie i czy według was MrBeast jest złym, demonicznym antychrystem, diabłem, który robi źle dla ludzi i tak nie wolno. Jednak ratowanie wzroku dla 1000 ludzi jest spoko. To tyle, dziękuję bardzo za oglądanie, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję, a ja będę spierdzielał, trzymajcie się, cześć.